Znajdujemy się w Domu Kultury w Krapkowicach, w których odbywają się powiatowe obchody Międzynarodowego Dnia Niepełnosprawnych. Zapraszamy na relacje.
Dnia 3 grudnia odbyły się czwarte powiatowe obchody Międzynarodowego Dnia Osób Niepełnosprawnych. Całe to wydarzenie miało miejsce w Domu Kultury, w którym można było podziwiać własnoręcznie robione ozdoby świąteczne oraz niesamowite prace artystyczne wykonane przez niepełnosprawnych uczestników powiatowych i gminnych jednostek pomocowych i szkół. Imprezę uświetniła Anna Żebrowska, aktorka Wrocławskiego Teatru Muzycznego, która wystąpiła w recitalu Anny Jantar.
Tobą chcę całą noc. Niech na nas gapią się, no i co? Już każdy
Wypowiedzieli się dla nas Michał Izbicki oraz mała Lenka, jedna z uczestniczek akcji.
Piosenki, że jedyne klasy tylko integracyjne mogły przyjść, i że można występować, dostaje się nagrody.
Ja myślę, że najważniejszą rzeczą to jest pokazanie wszystkim osobom z Krapkowic, tak, że wśród nas są osoby niepełnosprawne, mają przeogromne talenty, tak, przeogromne umiejętności i mogą zobaczyć to. To jest, myślę, że jest jeden z celów. Następny cel to z całą pewnością to jest to, żeby ten dzień był jakoś uczczony, tak? Żeby osoby, które są niepełnosprawne, mogły przyjść, pobawić się troszkę, poznać się między sobą. Powiedzmy, mamy taką różne imprezy dodatkowe.
Z zaproszenia skorzystało bardzo wiele osób, co świadczy o potrzebie organizowania integracyjnych spotkań z osobami niepełnosprawnymi. Z drugiej strony dają one możliwość pokazania wartości tych osób. Pomimo swoich niepełnosprawności dzielą się swoimi pasjami i twórczością, a radość z życia i optymizmu powinniśmy się od nich uczyć.
Zakochani, popatrz, o, popatrz. Wiatr porywa ich spojrzenia, biegnie światłem w smugę cienia.
Organizatorem tego wydarzenia było Starostwo Powiatowe, które reprezentowała starosta Krapkowic, pani Sabina Goszkula-Kocot.
Powiatowy Dzień Osób Niepełnosprawnych i Inwalidów wpisał się już na stałe w kalendarz imprez organizowanych przez Powiat Krapkowicki. Jest to niewątpliwie jedna z najważniejszych imprez, którą realizujemy. Nie tylko z tego powodu, że wszyscy podopieczni, czy to warsztatów terapii zajęciowej, czy naszej szkoły specjalnej, czy innych instytucji mogą przyjść tutaj i mile spędzić kilka chwil na programie artystycznym, ale przede wszystkim mogą przyjść, spotkać się z różnymi osobami reprezentującymi przeróżne instytucje, które są w stanie im udzielić wszystkich niezbędnych informacji, takich, z których korzystają na co dzień, jak Miałyście Pani okazję zauważyć, na korytarzu są stoiska przygotowane przez Narodowy Fundusz Zdrowia, przez ZUS, przez Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie, ale też kilka innych instytucji, które udzielają wsparcia tym osobom. Myślę, że ta impreza to takie trochę przyjemne z pożytecznym. Można spędzić mile czas, spotkać się w gronie innych kolegów i koleżanek, w gronie też innych rodziców, którzy na co dzień borykają się ze swoimi problemami związanymi z niepełnosprawnością czy różnego rodzaju innymi schorzeniami, ale też możliwość właśnie uzyskania wszelkich niezbędnych informacji. My też staramy się wychodzić naprzeciw oczekiwaniom tych wszystkich osób niepełnosprawnych, wsłuchujemy się w ich problemy. Jedną z takich rzeczy, którą udało nam się załatwić, to było na przykład wprowadzenie podczas innych imprez, gdzie być może czasem nie do końca my, osoby w pełni sprawne, zdajemy sobie sprawę, że przyjście z taką osobą na innego rodzaju imprezę może być uciążliwe albo z różnych powodów utrudnione. Pamiętajcie Państwo, że podczas Dni Powiatu Krapkowickiego i też innych uroczystości zawsze obecna jest już toaleta dla osób niepełnosprawnych, zawsze są dostępne takie miejsca, gdzie da się swobodnie wjechać. Myślę, że wspólnymi siłami nie tylko samorządowców, ale też wielu innych instytucji sprawimy, że nareszcie osobom niepełnosprawnym będzie się żyło normalnie.